Was the Sabbath abolished or done away with?
Czy szabat został zniesiony, czy zamieniony na niedzielę?
Was the Sabbath changed to Sunday?
Czy szabat może być w dowolny dzień, jaki sobie wybierzemy?
Is the Sabbath any day we choose?
Czy Jezus jest teraz naszym szabatem?
Is Jesus our Sabbath now?
Lub czy szabat zostaje ustanowiony tylko dla Żydów?
Is the Sabbath only for the Jews? It's time to unlearn the lies.
Czas oduczyć się kłamstw. Witajcie w oduczaniu.
Hey, welcome to Unlearn. My name is Lex, and my name is Lex, and I'd like to invite you to join us each week as we unlearn the lies and dig deeper into the truth of God's Word.
Mam na imię Lex i chciałbym zaprosić Cię do cotygodniowego odkłamywania i zagłębiania się w prawdzie Bożego Słowa. A teraz zaczynamy.
Now let's get started.
W Księdze Rodzaju widzimy, że Bóg stworzył świat w sześć dni i odpoczął dnia siódmego.
We see in Genesis that God created the world in six days and rested on the seventh.
I kiedy dziesięć przykazań zostało spisane na górze Synaj, Bóg powiedział: sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszelkie twe zajęcia.
And when the Ten Commandments were given on Mount Sinai, God said, "Remember the Sabbath day by keeping it holy. Six days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath of the Lord your God.
Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci twego Boga Jahwe.
On it you shall not do any work, neither you, nor your son, nor daughter, nor your male or female servant, nor any animals, nor any foreigner residing in your towns.
Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twoich bram.
For in six days the Lord made the heavens and the earth, and the sea and all that is in them.
Bo w sześciu dniach uczynił Jahwe niebo i ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich.
But he rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy."
W siódmym zaś dniu odpoczął, dlatego pobłogosławił Jahwe dzień szabatu i uznał go za święty. Bóg powiedział: pamiętaj o szabacie, bo przypomina nam o stworzeniu, mówiąc, że stworzył niebo i ziemię w sześć dni, a odpoczął dnia siódmego.
God said, remember the Sabbath. And then he reminded us of creation, saying that he created the heavens and earth in six days and rested on the seventh. I think it's very interesting that God explained the Sabbath in this way, by linking the Sabbath to creation.
Myślę, że to bardzo interesujące, jak Bóg wyjaśnia szabat, nawiązując do stworzenia.
What this tells me is that when we remember the Sabbath and keep it holy, we are identifying with the God of creation.
Uważam, że zachowując i uświęcając szabat, utożsamiamy się z Bogiem Stworzycielem.
I heard someone once say, "Don't tell me which God you serve.
Ktoś kiedyś powiedział: nie mów mi, któremu Bogu służysz, pokaż mi za to, które przykazanie należy przestrzegać.
Show me by which commandments you keep."
Na przykład Babilończycy obchodzili swoje święte dni siódmego, czternastego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego ósmego dnia miesiąca, bazując w oparciu o nów księżyca.
For example, the Babylonians celebrated their holy days on the seventh, fourteenth, twenty-first, and twentieth days of the month, based on the new moon. This lunar Sabbath system is different from the biblical Sabbath because it doesn't follow a continuous seven-day cycle.
Ten system szabatu księżycowego różni się od szabatu biblijnego, ponieważ nie kontynuuje cyklu siedmiodniowego.
Each lunar month would have twenty-nine or thirty days, which allowed for three seven-day weeks and a final week of nine or ten days, which breaks the continuous seven-day cycle.
Każdy miesiąc księżycowy miałby dwadzieścia dziewięć lub trzydzieści dni, co pozwalałoby na trzy siedmiodniowe tygodnie. A ostatni tydzień miałby dziewięć lub dziesięć dni, co urywa ciągłość siedmiodniowego cyklu. Podobnie buddyzm idzie takim cyklem nowiu księżyca, ale jest nieco inny.
Likewise, Buddhism follows a similar cycle that's based on the new moon, but it's slightly different.
Świętują nów, pełnię i dwie kwadry księżyca pomiędzy nimi.
They celebrate on the new moon, full moon, and the two quarter moons in between.
Muzułmanie również mają cotygodniowy dzień wolny od pracy i zbierają się razem w piątek na zbiorowej modlitwie.
Muslims also have a weekly set-apart day, and they gather together Friday for congregational prayers.
To interesujące, że Bóg powiedział: pamiętaj o szabacie, ale to jedno właśnie z dziesięciu przykazań, o którym większość chrześcijan zapomniała.
I find it interesting that God said, remember the Sabbath. But out of the Ten Commandments, that's the one most Christians have forgotten about.
Mówią takie rzeczy jak szabat został zniesiony lub zmieniono go na niedzielę, lub możemy obchodzić każdy dzień jako szabat, a inni mówią, że Jezus jest naszym szabatem, albo że szabat jest tylko dla Żydów.
They say things like, the Sabbath was abolished, or it was changed to Sunday, or we can keep any day we want as long as we have a Sabbath. And some say Jesus is our Sabbath now, or the Sabbath is only for the Jews.
Chcę przyjrzeć się tym powszechnym zarzutom, jakie ludzie wysuwają w związku z szabatem i zobaczymy, czy zgadzają się one z Biblią.
I want to look at these common objections that people give concerning the Sabbath and see if they line up with the Bible.
Czy szabat został zniesiony lub usunięty?
Was the Sabbath abolished or done away with?
Posłuchaj, co Jaszua powiedział o myśleniu, że przyszedł znieść prawo.
Listen to what Yeshua said about thinking that he To abolish the law.
Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo lub proroków.
Do not think that I came to abolish the law or the prophets.
Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić.
I did not come to abolish, but to make full.
Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni.
For assuredly I say to you, until heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass away from the law till all is fulfilled.
Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men to do so shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven.
Nasz Mesjasz powiedział nam, abyśmy nawet nie myśleli, że przyszedł znieść prawo.
Our Messiah told us not to even think that he came to abolish the law.
Następnie wyjaśnił, że jeśli łamiemy choćby najmniejsze, najmniej ważne przykazanie w prawie i uczymy innych, aby czynili to samo, będziemy uważani za najmniejszych w Królestwie Bożym.
Then he went on to explain that if we break even the least important commandment in the law and teach others to do the same, we will be considered the least in the kingdom of God. I would argue that the Sabbath is not the least important commandment.
Twierdzę, że szabat nie jest najmniejszym przykazaniem.
In fact, it's one of the most important commandments concerning our worship of God, and breaking the Sabbath was punishable by death.
W rzeczywistości jest to jedno z najważniejszych przykazań dotyczących naszego wielbienia Boga, a łamanie szabatu było karane śmiercią.
You shall keep the Sabbath, therefore, for it is holy to you.
Przeto zachowujcie szabat, który winien być dla was świętością.
Everyone who profanes it shall surely be put to death. For whoever does any work on it, that person shall be cut off from among his people.
I ktokolwiek by go znieważył, będzie ukarany śmiercią. I każdy, kto by wykonywał pracę w tym dniu, będzie wykluczony ze swojego ludu.
Work shall be done six days, but the seventh is the Sabbath of rest, holy to the Lord.
Przez sześć dni będzie się wykonywać pracę, ale dzień siódmy będzie szabatem odpoczynku poświęconym dla Jahwe i dlatego ktokolwiek by wykonywał pracę w dniu szabatu, winien być ukarany śmiercią.
Whoever does any work on the Sabbath day, he shall surely be put to death.
Jeszua powiedział, żeby nawet nie myśleć, że przyszedł znieść prawo, nawet najmniejszego z przykazań.
Yeshua said not to even think that he came to abolish the law, not even the least important commandment.
Jeśli chcemy być posłuszni naszemu Mesjaszowi, to nie możemy nawet myśleć, że szabat został zniesiony.
If we want to obey our Messiah, we can't even think that the Sabbath was abolished.
Czy szabat został zastąpiony niedzielą? W całej Biblii nie ma ani jednego wersetu, który mówi, że zamieniono szabat z siódmego dnia tygodnia na pierwszy dzień tygodnia.
Was the Sabbath changed to Sunday? There's not even a single verse in the entire Bible that tells us the Sabbath was changed from the seventh day of the week to the first day of the week. However, some Christians cite Acts twenty, verse seven, when Paul spoke to the disciples on the first day of the week.
Jednak niektórzy chrześcijanie przytaczają Dzieje Apostolskie dwadzieścia, werset siedem, kiedy Paweł przemówił do uczniów pierwszego dnia tygodnia.
Now, on the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul, ready to depart the next day, spoke to them and continued his message until midnight.
W pierwszym dniu po szabacie, kiedy zebraliśmy się na łamanie chleba, Paweł, który nazajutrz zamierzał odjechać, przemawiał do nich i przedłużył mowę aż do północy.
Notice this says nothing about changing the Sabbath to Sunday. And also notice that it's not commanded that we have gatherings on the first day of the week.
Zauważ, że tu nie ma mowy o zmianie szabatu na niedzielę, ani nakazie na zgromadzenia w pierwszym dniu tygodnia. Wyciągać taki wniosek z Dziejów Apostolskich dwadzieścia jest słabą argumentacją, bo ten werset mówi tylko o zgromadzaniu się regularnie na łamanie chleba.
To conclude that they had replaced the Sabbath with Sunday based on this verse is a very weak argument, because the disciples gathered together regularly to break bread.
W rzeczywistości Biblia mówi nam, że spotykali się codziennie na dzieleniu chleba.
In fact, the Bible tells us they met daily to break bread. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart.
Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Dzieje Apostolskie dwa, czterdzieści sześć. A więc jeżeli uczniowie spotykali się codziennie na łamanie chleba, oznacza to, że pierwszy dzień tygodnia był po prostu ich regularnym czasem na wspólnych spotkaniach i nie ma to żadnego związku z szabatem.
So if the disciples met daily to break bread, that means this meeting on the first day of the week was just their regular daily fellowship time and has nothing to do with the Sabbath.
Jeśli Biblia nigdzie nie wspomina o zmianie z szabatu na niedzielę, to kto nakazał tę zmianę?
If the Bible never mentions a change from Sabbath to Sunday, then who commanded this change? The Catholic Converts Catechism says, which is the Sabbath day?
Katechizm katolicki tak opisuje tę zmianę. Który dzień jest szabatem? Sobota jest szabatem.
Saturday is the Sabbath day.
Dlaczego zachowujemy niedzielę zamiast soboty?
Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church, in the Council of Laodicea in A D three thirty-six, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Obchodzimy niedzielę zamiast soboty, ponieważ Kościół katolicki na soborze w Laodycei, rok trzysta trzydziesty szósty naszej ery, przeniósł uroczystość z soboty na niedzielę. W jakim autorytecie Kościół zastąpił niedzielą sobotę?
By what authority did the Church substitute Sunday for Saturday?
Kościół zastąpił niedzielą sobotę pełnią tej boskiej mocy, którą obdarzył go Jezus Chrystus.
The Church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her.
Kościół katolicki twierdzi, że to on zmienił szabat w niedzielę na soborze w Laodycei w czwartym wieku.
The Catholic Church says they changed the Sabbath to Sunday at the Council of Laodicea in the fourth century. So let's take a look at what
Przyjrzyjmy się więc, co powiedzieli na tej radzie. Kanon dwudziesty dziewiąty Soboru Laodycejskiego mówi: chrześcijanom nie wolno jest judaizować poprzez odpoczynek w szabat, ale muszą pracować tego dnia, raczej oddając cześć w dzień pański, a także, jeśli mogą, odpoczywając wtedy jako chrześcijanie.
Canon twenty-nine of the Council of Laodicea says, Christians must not Judaize by resting on the Sabbath, but must work on that day, rather honoring the Lord's Day. And if they can, resting then as Christians.
Ale jeśli znajdzie się wśród nich jakiś judaizujący, niech będzie obłożony anatemą od Chrystusa.
But if any shall be found to be Judaizers, let them be anathema from Christ.
Katolicy przytaczają to jako moment, w którym oficjalnie zmieniono szabat na niedzielę.
The Catholics cite this in biblical authority.
Można więc powiedzieć, że szabat został zmieniony na niedzielę, ale nie pod biblijnym autorytetem.
That change was instituted. That change was instituted by the Catholic Church. This explains why Catholics keep Sunday, but why do that change was instituted by the Catholic Church?
Ta zmiana została ustanowiona przez Kościół katolicki, a nie przez Boga.
This explains why Catholics keep Sunday, Catholics keep Sunday, but why do Protestant Christians keep Sunday?
To wyjaśnia, dlaczego katolicy obchodzą niedzielę. Ale dlaczego protestanccy chrześcijanie zachowują niedzielę?
Ultimately, it comes down to tradition.
Najczęściej jest to po prostu tradycja.
The Catholic Church kept Sunday for so long that when the Protestant Reformers broke away from the Catholic Church, they retained many of the deeply embedded traditions, such as Sunday worship.
Kościół katolicki tak długo przestrzegał niedzieli, że kiedy protestanccy reformatorzy oderwali się od Kościoła katolickiego, to zachowali wiele głęboko osadzonych tradycji, takich jak nabożeństwo niedzielne. Czy szabatem może być każdy dzień, jaki sobie wybierzemy?
Is the Sabbath any day we choose? Some people say we can choose any day we want to be our Sabbath.
Niektórzy mówią, że możemy wybrać dowolny dzień na nasz szabat.
This idea goes along with the previous one.
Ten pogląd idzie w parze z poprzednim, ponieważ jeśli możemy wybrać dowolny dzień na szabat, to wybierzemy niedzielę.
The reasoning behind this is if the Sabbath is any day we choose, then we can choose to keep it on Sunday. However, the Sabbath can't be any day.
Jednak szabat nie może być żadnym innym dniem, to musi być dzień siódmy.
It must be the seventh day. We see in creation that God blessed the seventh day.
Widzimy, że przy stworzeniu Bóg pobłogosławił siódmy dzień.
Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work, which
I pobłogosławił Bóg dzień siódmy i poświęcił go, bo w nim odpoczął od wszelkiego dzieła swego, którego Bóg dokonał w stworzeniu. Bóg dawał mannę przez sześć dni, a siódmego nie dawał, ponieważ był to szabat.
six days you shall gather it, but on the seventh day, which is the Sabbath, there will be none. See, for the Lord has given you the Sabbath.
Sześć dni możecie to zbierać, ale w siódmym dniu jest szabat i nie będzie nic tego dnia.
Therefore he gives you on the sixth day bread for two days. Let every man remain in his place.
Patrzcie, Jahwe nakazał wam szabat i dlatego w szóstym dniu dał wam pokarm na dwa dni.
Let no man go out of his place on the seventh day.
Każdy przeto z was pozostanie w domu. W dniu siódmym niech żaden z was nie opuszcza swego miejsca zamieszkania.
The Ten Commandments remind us that the Sabbath is the seventh day.
Dziesięć przykazań przypomina nam, że szabat jest siódmym dniem.
But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God.
Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Twego Boga Jahwe.
In it you shall do no work, you, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger who is within your gates.
Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twoich bram.
And we are also told that this seventh day Sabbath is a day of assembly, a holy convocation. Six days shall work be done, but the seventh day is a Sabbath of solemn rest, a holy convocation.
Powiedziano również, że ten siódmy dzień szabatu jest dniem zgromadzenia, świętym zgromadzeniem.
You shall do no work in it. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings.
Przez sześć dni robić będziecie, ale w dzień siódmy szabat odpocznienia, zgromadzenie święte.
The Bible consistently tells us the Sabbath is on the seventh day, and never even once does it tell us we can choose which day we want to observe the Sabbath.
Żadnej roboty czynić nie będziecie, szabat pański jest we wszystkich mieszkaniach waszych.
God chose the seventh day to be the Sabbath, and who are we to think we can change it?
Biblia konsekwentnie mówi nam, że szabat jest dniem siódmym i ani razu nie mówi nam, że możemy wybrać dzień, który chcemy obchodzić jako szabat. Bóg wybrał siódmy dzień na szabat i kim my jesteśmy, by sądzić, że możemy go zmienić? Czy Jezus jest teraz naszym szabatem?
Is Jesus our Sabbath now? I've heard many people say that Jesus replaced the Sabbath and he is our Sabbath now, so we don't have to keep it anymore.
Słyszałem, jak wiele osób mówi, że Jezus zastąpił szabat i jest teraz naszym szabatem, więc nie musimy go już dłużej zachowywać.
The Bible tells us that all things were created by Yeshua.
Biblia mówi nam, że wszystko zostało stworzone przez Jaszuę.
The Gospel of John says that Yeshua is the Word of God that created all things.
Ewangelia Jana mówi, że Jaszua jest Słowem Bożym, które stworzyło wszystko.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, beginning with God.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo.
All things were made through him, things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało.
Paul also confirms that Yeshua created all things.
Paweł również potwierdza, że Jaszua wszystko stworzył.
For by him all things were created that are in In heaven and that are on the earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers.
Bo w nim zostało wszystko stworzone, to co w niebiosach i to co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze.
All things were created through him and for him. If Yeshua created all things, that means he is God.
Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone.
And if Yeshua is God, then he is the one who gave us the Sabbath commandment.
Jeśli Jaszua stworzył wszystko, to oznacza, że jest Bogiem, a jeśli Jaszua jest Bogiem, to On jest tym, który dał przykazanie szabatu. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia.
For in six days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, and he rested on the seventh day.
Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci twego Boga Jahwe. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy.
Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it.
Bo w sześciu dniach uczynił Jahwe niebo, ziemię, morze i wszystko, co jest w nich, w siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Jahwe dzień szabatu i uznał go za święty. Tutaj logika staje się trochę niejasna, bo sugerują nam, że Jezus umarł, abyśmy nie musieli przestrzegać Jego przykazania, zachowywania szabatu.
Now this is where their logic gets a little fuzzy. They imply that Jesus died so that we don't have to keep his commandments, to keep the Sabbath. Others say when we trust in him, he is our Sabbath, so we don't have to keep his commandment to keep the Sabbath.
Inni mówią, że kiedy Mu ufamy, wierzymy, to On jest naszym szabatem, więc nie musimy przestrzegać Jego przykazania.
Do you see how confusing this logic is?
Czy widzicie, jak myląca jest ta logika?
He gave us the Sabbath, and he even said the Sabbath was made for man, indicating that it is a gift to us.
On dał nam szabat, a nawet powiedział, że szabat został stworzony dla człowieka, wskazując, że jest to dar dla nas.
So why would he take that gift away from us? On top of that, there's not even a single verse in the Bible that tells us that Jesus replaced the Sabbath or became the Sabbath.
Dlaczego więc miałby odebrać nam ten dar? Co więcej, nie ma ani jednego wersetu w Biblii, który mówi nam, że Jezus zastąpił szabat lub stał się szabatem.
However, the Bible does tell us that he is the Lord of the Sabbath, which means the Sabbath belongs to him.
Za to Biblia mówi nam, że On jest Panem szabatu, co oznacza, że szabat należy do Niego.
This should be obvious since he is the creator, and the creator is the one who established the Sabbath.
Powinno to być oczywiste, ponieważ On jest Stwórcą, a Stwórca jest tym, który ustanowił szabat. Tak na marginesie, słyszałem też, jak ludzie mówili, że powinniśmy codziennie oddawać cześć Bogu, więc każdy dzień jest szabatem.
As a side note, I've also heard people say that we are supposed to worship every day, so every day is a Sabbath. However, we are told that God sanctified the seventh day, which means it is set apart from all the other six days.
Jednak powiedzieliśmy, że Bóg uświęcił siódmy dzień, co oznacza, że jest on oddzielony od pozostałych sześciu dni.
It's impossible for every day to be set apart, because by definition, to be set apart means it must be separate from others.
Niemożliwe jest, aby każdy dzień był oddzielony, ponieważ z definicji oddzielenie oznacza, że musi być oddzielony od innych dni.
Plus, the premise is flawed, because we have always been expected to worship every day, but we are also expected to rest on the Sabbath day and keep it holy.
Poza tym to założenie jest błędne, ponieważ oczekiwano od nas oddawania czci codziennie, ale również oczekuje się odpoczynku w dzień szabatu i uświęcenia go. Czy szabat jest tylko dla Żydów?
Is the Sabbath only for the Jews?
Wielu ludzi twierdzi, że szabat jest tylko dla Żydów, a nie dla pogan.
Many people claim the Sabbath is only for the Jews and not for the Gentiles.
Jest to prawdopodobnie jeden z najpopularniejszych argumentów, jakie słyszałem za nieprzestrzeganiem szabatu.
This is probably one of the most popular arguments I've heard for not keeping the Sabbath. They often point to Exodus thirty-one, where it says the Sabbath is a sign between God and the children of Israel.
Często wskazuje się na Księgę Wyjścia trzydzieści jeden, gdzie mówi się, że szabat jest znakiem między Bogiem a dziećmi Izraela.
Therefore, the children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generations as a perpetual covenant.
Synowie Izraela winni przestrzegać szabatu jako obowiązku i przymierza wiecznego poprzez pokolenia.
It is a sign between me and the children of Israel, saith the Lord, made the heavens and the earth, and on the heavens and the earth.
To będzie znak wiekuisty między mną a synami Izraela, bo w sześciu dniach Jahwe stworzył niebo i ziemię, a w siódmym odpoczął i wytchnął.
And on the seventh day he rested and was refreshed.
Ten werset rzeczywiście wskazuje, że szabat jest wiecznym znakiem i przymierzem między Bogiem i Izraelem.
This verse does indeed indicate that the Sabbath is an everlasting sign and covenant between God and Israel.
Ale kim jest Izrael?
But who is Israel?
Jeśli wierzysz w Mesjasza, czy nie jesteś również częścią Izraela?
If you believe in the Messiah, are you not part of Israel? The Bible says we were once Gentiles when we did not know God.
Biblia mówi, że kiedyś byliśmy poganami, kiedy nie znaliśmy Boga, ale teraz dzięki Mesjaszowi staliśmy się współobywatelami Izraela.
But now, because of the Messiah, we become fellow citizens of Israel.
Dlatego pamiętajcie, że niegdyś wy poganie, co do ciała, zwani nieobrzezaniem, przez tych, którzy zowią się obrzezaniem od znaku dokonanego ręką na ciele, W owym czasie byliście poza Chrystusem, obcy względem społeczności Izraela i bez udziału w przymierzach obietnicy, nie mający nadziei ani Boga na tym świecie.
Therefore, remember that you, once Gentiles in the flesh, who are called the uncircumcision by what is called the circumcision, made in the flesh by hands, That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by the blood of Christ.
Ale teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. A więc nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga.
Now therefore you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God.
Biblia mówi również, że zostaliśmy wszczepieni z wiary przez Jaszuę i dzięki naszej wierze jesteśmy dziećmi Abrahama.
The Bible also says we have been grafted in by faith through Yeshua, and we are children of Abraham because of our faith.
Czy nie widzicie, jak Biblia mówi nam, że jesteśmy Izraelem?
Don't you see the Bible is telling us that we are Israel? We are fellow citizens and heirs of the promises.
Jesteśmy współobywatelami i spadkobiercami obietnic.
We are adopted. We are grafted in.
Zostaliśmy adoptowani, wszczepieni, narodziliśmy się na nowo jako nowa osoba.
We are born again as a new person. Our ancestry doesn't matter because we have become a new creation.
Nasze pochodzenie nie ma znaczenia, ponieważ staliśmy się nowym stworzeniem.
We are no longer Gentiles. We have become part of God's people.
Nie jesteśmy już poganami, staliśmy się częścią ludu Bożego.
We have become citizens of Israel.
Zostaliśmy obywatelami Izraela. Cudzoziemców zaś, którzy się przyłączyli do Jahwe, ażeby mu służyć i ażeby miłować imię Jahwe i zostać jego sługami.
Also, listen to what Isaiah prophesied concerning Gentiles keeping the Sabbath. Also, the sons of the foreigner who join themselves to the Lord, to serve him and to love the name of the Lord, to be his servants.
Wszystkich zachowujących szabat bez pogwałcenia go i trzymających się mocno mojego przymierza, przyprowadzę na moją świętą górę i rozweselę w moim domu modlitwy.
Everyone who keeps from defiling the Sabbath and holds fast to my covenant, even them I will bring to my holy mountain and will make them joyful in my house of prayer.
Całopalenia ich oraz ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów.
Their burnt offerings and their sacrifices will be accepted on my altar, for my house shall be called a house of prayer for all nations. He's saying that the Gentiles who want to join themselves with the Lord to serve him and to love him should keep the Sabbath.
Mówi, że poganie, którzy chcą połączyć się z Panem, aby Mu służyć i kochać Go, powinni przestrzegać szabatu. To werset, który zacytował Jaszua, kiedy wypędził wymieniających pieniądze batem i powiedział: mój dom będzie nazwany domem modlitwy dla narodów.
This is the verse Yeshua quoted when he drove out the money changers with a whip and said, "My house shall be called a house of prayer for the nations." This verse is talking about foreigners, Gentiles being grafted in and keeping the Sabbath.
Ten werset mówi o obcokrajowcach, wszczepionych poganach, a przestrzegających szabatu.
So saying the Sabbath is only for the Jews is actually an unbiblical statement.
Tak więc stwierdzenie, że szabat jest tylko dla Żydów, jest w rzeczywistości stwierdzeniem niebiblijnym. W tym miejscu chcę zwrócić uwagę na coś, co powiedział Ezechiel o ignorancji kapłanów łamiących szabat.
Now at this point, I want to point out something that Ezekiel said concerning the priests ignoring the Sabbath. Her priests have violated my law and profaned my holy things.
Kapłani jej przekraczają moje prawo, bezczeszczą moje świętości.
They have not distinguished between the holy and the unholy, nor have they made known the difference between the unclean and the clean.
Nie rozróżniają pomiędzy tym, co święte i tym, co świeckie. Nie rozsądzają pomiędzy tym, co czyste, a tym, co nieczyste.
And they have hidden their eyes from my Sabbaths, so that I am profaned among them.
A na szabaty zamknęli oczy, także wśród nich doznaję zniewagi. Bóg powiedział, że szabat jest dniem świętym.
God said the Sabbath is a holy day. In Genesis, God rested on the Sabbath and sanctified it.
W Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg odpoczął w szabat i uświęcił go, a Wyjścia powiedział: pamiętaj o dniu szabatu, zachowując go świętym.
And in Exodus, he said, remember the seventh day by keeping it holy. We don't want to be like those priests that Ezekiel rebuked for hiding their eyes from God's Sabbath.
Nie chcemy być jak ci kapłani, których Ezechiel zganił za ukrywanie oczu przed Bożym szabatem.
We should be people who obey God and hallow his Sabbath.
Powinniśmy być ludźmi, którzy są posłuszni Bogu i święcą Jego szabat. Podziel się prawdą, oducz, a nie kłamstw.
Thanks for watching. If you found this video, found this video helpful, then share it with your friends and family so they can unlearn the lies with us.
Jeśli film okazał się pomocny, to podziel się nim ze znajomymi i rodziną, aby mogli oduczyć się kłamstw razem z nami.
If you want to see more videos like this one, subscribe to my channel.
Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów jak ten, to zasubskrybuj kanał.
And I want to say a special thank you to those who support this ministry. We truly appreciate your prayers and your generosity.
Szczególnie chciałbym podziękować tym wszystkim za wsparcie.
Thank you so much. And remember, the truth will set you free.
I pamiętajcie, prawda was wyzwoli.
We'll see you next time.
Do zobaczenia.